Najlepsze wina z czasem zyskują na smaku, no i na ten film też musieliście trochę poczekać. Czy dojrzał do tego, aby sprostać waszym oczekiwaniom? Przekonajmy się, bo to trzeci odcinek waszej ulubionej serii, czyli Mity i legendy świata gier. W poprzednim odcinku mówiłem wam, że każde 500 lajków to dodatkowa ciekawostka do podstawowych 6. I troszeczkę mnie z tym poniosło, ale niech już będzie. Dziś pokażę wam 7 mitów i legend. A każde 200 lajków zebranych do końca tygodnia pod tym filmem to dodatkowa ciekawostka w kolejnym odcinku. A jak już zostawicie lajka, nie zapomnijcie o sobie, żeby być na bieżąco. Nie przedłużając dalej, zaczynajmy. Pokémon Kamień Mgły. Ponownie, co to za odcinek mitów i legend bez Pokémonów. Kto z was w Poksy grał, ten wie, że kamienie ewolucyjne nie są czymś niesamowitym. Jak sama nazwa wskazuje, są używane do wymuszenia ewolucji na Pokémonie, a zwłaszcza takim, który nie może ewoluować w żaden inny sposób. Na przykład, żeby wyewoluować Pikachu w Raichu, musimy dać mu kamień pioruna. Także co jest takiego niesamowitego w kamieniu mgły? Po pierwsze, pozwalał wymusić ewolucję na każdym Pokémonie. I tak, nawet takim, który nie mógł już dalej ewoluować. Całkiem OP, prawda? Po drugie, niesamowite w nim jest to, że najprawdopodobniej nigdy nie istniał. Według plotki kamień mgły znajdował się na Seafoam Island. Aby go dostać, musieliśmy zebrać wszystkie możliwe przedmioty na tym obszarze, a potem odpowiednio użyć item findera. Oczywiście jest to kolejna legenda mająca na celu zmarnowanie czasu graczy, a może jednak bardzo dobrze ukryta ciekawostka. Chyba się nigdy nie dowiemy. Minecraft Entity 303. Kolejna legenda ze świata Minecrafta, ale my wiemy, kto jest prawdziwym OG demonem tej gry. Herobrine na zawsze numerem 1. W przeciwieństwie do niego Entity 303 nie jest jednak bytem paranormalnym, co pewnego rodzaju wirusem zakodowanym w grze. Podobno umieścił go tam zwolniony pracownik, który stworzył team hakerów, szukając zemsty na byłym pracodawcy. Znakiem rozpoznawczym hakerów był właśnie numer 303 w nazwie. Tak jak Herobrine według legend obserwował nas tylko z daleka i raczej rzadko utrudniał grę, tak 303 wchodził do prywatnych światów graczy i je niszczył. A to i tak w miarę łaskawy scenariusz. Ponoć Entity 303 potrafił też niszczyć konta Minecraft, a nawet komputery graczy. Ci, którzy rzekomo spotkali Entity, twierdzą, że w ich świecie pojawiły się odwrócone krzyże, na niebie widzieli latający ogień, a budowle same z siebie płonęły. Szczerze, jak dla mnie ta historia to marna podróbka Herobrine'a, ale przez brak paranormalnego backstory wydaje się całkiem realna. W końcu kto wie, co wkurzeni programiści zostawili po sobie w kodzie gry. Dmuchanie w kartridże. Z mrocznych klimatów przejdziemy do czegoś bardziej przyziemnego, a dokładniej legendy, którą pamiętają prawdziwi OG gracze. Istniał mit, w którym dmuchanie w cartridge miało naprawić jego złe odczytywanie w konsoli. Brzmi to logicznie, no bo skoro konsola nie czyta gry, to znaczy, że jest tam jakiś brud. Brud, który najłatwiej wydmuchać. Co najlepsze, metoda ta rzeczywiście przynosiła pozytywne efekty. Ale nie dlatego, że wydmuchiwaliśmy kurz. Po pierwsze, najprawdopodobniej gra nie była odczytywana, ponieważ piny w nośniku były nie do końca podłączone do konsoli, więc po Poprawienie jego pozycji na przykład w postaci wyciągnięcia kartridża, bezsensownego przedmuchania go i wsadzenia z powrotem powinno naprawić błąd. Istnieje też teoria, w której to drobinki wydmuchiwanej śliny działały pozytywnie na przewodzenie prądu. Jedno jest pewne, krótkoterminowo ten sposób magicznie działał, ale nie polecam z tego korzystać długoterminowo, bo wilgoć z naszego oddechu może spowodować korozję pinów i trwałe uszkodzenie gry. Psst, widzę, że duża część z Was nadal nie subskrybuje kanału. Nie ma się co wstydzić, zostawcie suba, żeby nie przegapić nowości. Pamiętajcie też, że każde 200 lajków to jedna legenda więcej w kolejnym odcinku serii. Terraria Scraggler. Temat podsunięty przez tego widza, więc jeśli też macie propozycję legendy, piszcie w komentarzu. Jak wkurzyć graczy Terrarii? Powiedz im, że to taka podróbka Minecrafta, ale 2D. Ale oczywiście nie jest to dobre porównanie, bo to dwie zupełnie różne gry. Ale jeśli już chcemy porównywać, to trzeba zaznaczyć, że Terraria była w czymś pierwsza. Podczas gdy Minecraft był zupełnym pustkowiem, bez żywej duszy, Terraria już wtedy miała swoich NPC. W miarę postępu w grze odblokowywaliśmy kolejnych, a każdy z nich miał trochę inne funkcje i towary, które sprzedawał. Jednym z takich NPC-ów miał być właśnie Scraggler, którego gracze zarzekają się, że widzieli. Ale oczywiście nie ma na to żadnych solidnych dowodów. Oficjalnie jest on nawet uznawany za efekt Mandeli. Scragglera podobno można było wyłowić w dżungli, a szansa na to była bardzo mała. NPC po wyłowieniu miał się zachowywać dziwnie, tak jakby tańczył. A gdy wchodziło się z nim w interakcję, zaczynał mówić dziwne rzeczy o żyjącej dżungli i o tym, że pragnie dusz. Zachęcał do eksplorowania głębin, potrafił też wytwarzać bardzo głośne, niepokojące dźwięki. Wszystko po to, żeby na końcu znikać bezpowrotnie. Dyskusja na temat NPC-ta przywołała podobno jednego z deweloperów. Przyznał on, że Scraggler istniał, ale został usunięty właśnie przez te niepokojące interakcje. No ale z drugiej strony ktoś go musiał zaprogramować w taki sposób, więc po co go później usuwał? Jak to z legendami bywa, pewnie nigdy się nie dowiemy. GTA San Andreas, Wielka Stopa. Yeti, legenda nie tylko w grze, ale też w prawdziwym świecie. Czym on jest, chyba nie muszę wam mówić. Wielka małpa zamieszkująca górskie tereny, a tak się składa, że w GTA San Andreas można kilka takich znaleźć. Na temat tej plotki wypowiedział się nawet sam dyrektor generalny Rockstar Games, prostując, że w grze, tak jak w prawdziwym świecie, Wielka Stopa nie istnieje. No to co? Można zamknąć temat. Oczywiście, że gracze nadal spekulowali. Wielkiej stopy doszukiwano się wszędzie, nawet w losowych zdjęciach na ścianach domów. Pojawiały się kolejne plotki o spotkaniach z Yeti czy znalezieniu jego śladów. Mit był tak popularny, że przeszedł nawet do GTA 5. Stworzono tam misję, w której ścigamy właśnie wielką stopę. Niestety tutaj cała akcja okazuje się fejkiem, bo był to tylko człowiek w przebraniu. Miły smaczek od twórców. Oczywiście, że nie ma żadnych solidnych dowodów na istnienie takiej postaci w GTA. A tak jak mówiłem, sami twórcy potwierdzili, że wielkiej stopy w grze nie ma. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o tej ciekawostce, odsyłam was na kanał Willy Extreme. Tam jest cały film o Yeti z GTA San Andreas i innych legendach. A ja oczywiście korzystałem z tamtych informacji, tworząc ten film. Cywilizacja Atomowy Ghandi. Jednym z najsłynniejszych polityków świata jest właśnie Gandhi. Jego pacyfistyczne poglądy zainspirowały wiele osób i znacząco wpłynęły na politykę Indii. Tak słynny przywódca obowiązkowo musiał się znaleźć w jednej z najpopularniejszych gier strategicznych, Czyli cywilizacji. Jako że za życia słynął swoim propagowaniem pacyfizmu, te cechy zostały również odtworzone w grze, przez co miało najniższy możliwy w grze poziom agresji. Okazało się, że tak niska wartość miała pewnego buga. Zmieniając ustrój na demokratyczny, domyślnie zmniejszamy współczynnik agresji. Ale niestety gra nie obsługiwała ujemnych wartości, przez co licznik wariował i ustawiał agresję Gandhiemu na najwyższy możliwy poziom. Przez to ten pacyfistyczny lider ochoczo podejmował się nuklearnych ludobójstw. Ta historia brzmi bardzo prawdziwie, ale nie zapominajmy, o czym jest film. Rzeczywiście wiele osób uwierzyło w tę historię, bo brzmi ona logicznie i przekonywująco, ale nie jest prawdziwa. Taki bug w oryginalnej cywilizacji prawdopodobnie nigdy nie istniał. Sam Sid Meier przyznał, że taki błąd nie mógłby istnieć w pierwszej części cywilizacji. Mimo wszystko twórcy uznali ten fakt za bardzo zabawny i w kolejnych częściach domyślnie Ghandi dostawał kilka gratisowych atomówek, których w sumie i tak nigdy za bardzo nie używał. Petscop. Wiele gier w historii niestety zostało porzuconych w trakcie tworzenia. A taka właśnie miała być gra Petscop tworzona na PlayStation. W ręce pewnej osoby trafił niedokończony i dziurawy egzemplarz tej właśnie gry. A to, jak ona wyglądała, zostało nagrane i uwiecznione na YouTubie. Petscop to trochę takie Pokemony, gra polegała na łapaniu stworków, ale w kreatywny sposób. Jak to z legendami bywa, gra jest dość niepokojąca. Na przykład, żeby złapać chmurkę deszczową, musimy odciąć od wody kwiatek, który przez to umiera. Ale prawdziwa jazda bez trzymanki zaczyna się, gdy udamy się do pewnej lokalizacji. Na pierwszy rzut oka nie pasuje ona do całej gry. Ze słodkiej cukierkowej oprawy wchodzimy w świat niczym ze Slendermana. W lokacji tej znajdują się stare creepy drzwi przenoszące nas do podziemi. Po drodze spotykamy więcej creepy pomieszczeń, niepokojących NPC-ów i inne psychodeliczne straszaki. Temat ogólnie jest bardzo rozbudowany, także bez sensu streszczać całość. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o tej grze, zapraszam was na kanał Petscop. Tam znajduje się seria 24 gameplay. Fani nadal snują coraz bardziej rozbudowane teorie, co oznaczają te wszystkie rzeczy zostawione w grze. Czy Petscop kiedykolwiek istniało poza kanałem YouTube? Czy rzeczywiście powstawało na pierwsze PlayStation? A może twórca kanału sam to stworzył na potrzeby budowania creepypasty? Nie wiem, choć się domyślam. Z mitami w grach jest jak z teoriami spiskowymi. Mimo dowodów ludzie i tak mówią swoje, kreatywność tylko napędza budowanie kolejnych pokręconych teorii. To dopiero wierzchołek góry lodowej, jaką są mity i legendy z gier. Ale nie martwcie się, niczym kapitan Titanica przebijemy się przez tą górę w kolejnych odcinkach. Jeśli macie jakieś sugestie, jakie legendy powinienem poruszyć, dajcie znać w komentarzach, a przypnę wam serduszko. Zostawcie też łapkę w górę, bo każde 200 lajków to dodatkowy mit w kolejnym odcinku. A jak już to zrobicie, to zostawcie też suba, żeby nie przegapić. Do zobaczenia za tydzień.